Stos, jedna z pierwszych, jeśli nie pierwsza polska grupa metalowa z kobietą na wokalu. Zespół powstał w Jaworznie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Głosu do tej formacji użyczyła Irena Boll. Zespół z powodzeniem koncertował w ówczesnych jaworznickich dyskotekach, grając covery takich sław jak Deep Purple, Led Zeppelin, Black Sabbath i innych, oraz nieliczne kompozycje własne. Ich muzyka to ciężki heavy metal, mocne riffy, energia, inspiracje takimi zespołami jak Black Sabbath, U F O, Nazareth.
Jeden stworzył nas wywał od złego anioła śmierci zgład. Piekło i niebo.
Stos nie tylko koncertował na lokalnych scenach, ale wystąpił na Metalmanii. Debiutancki album grupy ukazał się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, choć działali intensywnie już dekadę wcześniej. Pomimo że kobiece wokale w metalu w Polsce często nie osiągają takiej popularności jak frontmeni męscy, Stos pokazuje, że mogą być równie mocne i zapadające w pamięć. Warto przypomnieć ten zespół, bo są częścią historii ciężkiego brzmienia w Polsce. Znasz jeszcze inne metalowe kapele z kobietami na wokalu z tamtych lat?